Witajcie kochani. Witam Was serdecznie na moim kanale, który jest powiązany z kanałem instagramowym, który prowadzę od jakiegoś czasu. Żłobek jest OK i jest to kanał, który ma na celu, jak niektórzy z Was, a pewnie i większość, bo nie sądzę, żeby ktoś przypadkiem do mnie tutaj trafił po raz pierwszy, wiecie. Kanał ten ma pozwolić rodzicom inaczej popatrzeć na żłobek, troszkę ten żłobek odczarować. Ale ten konkretny YouTube'owy kanał powstał z potrzeby serca i z potrzeby chwili. Powstał dlatego, że wszyscy siedzimy w domach z naszymi maluchami i żeby troszkę Wam ten czas umilić i ułatwić, chciałabym poczytać dla Was bajki. Mm, może najpierw przedstawię się na wszelki wypadek, bo być może jednak jest tu ktoś, kto jeszcze mnie nie zna. Nazywam się Anka Dzierża i od jedenastu lat prowadzę w Krakowie Żłobek Pompon, a oprócz tego z zawodu jestem aktorką. Natomiast nie zamierzam tutaj odstawiać wielkiego teatru, bo nie to ma na celu ten kanał. Tutaj chcę po prostu czytać dzieciom bajki. A pierwszą książką, po którą sięgnęłam, są bajki Samograjki i jest to książka mojego dzieciństwa. Jan Brzechwa przepięknie pisał dla dzieci. Na tyle pięknie, że kiedy ja sięgnęłam po tę książkę, aby czytać ją moim córkom, okazało się, że właściwie większość z tych bajek pamiętam, po prostu pamiętam, znam na pamięć, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. A moja starsza córka, która teraz ma już dziewiętnaście lat, Ola, domagała się, żebym Czerwonego Kapturka czytała jej właściwie co wieczór. Momentami byłam już tak znudzona tą książką, że myślałam, że nigdy więcej po nią nie sięgnę. Niemniej jednak jest ona do mnie przyklejona od wielu, wielu lat i mam nadzieję, że Wam te bajki również się spodobają. Zapraszam Was serdecznie. Będę tutaj od poniedziałku do piątku codziennie o jedenastej czytać jedną z bajek. W tym tygodniu, tak jak powiedziałam, Brzechwa. W poniedziałek Czerwony Kapturek, we wtorek Kot w butach, w środę Kopciuszek, w czwartek Jaś i Małgosia, a w piątek najpiękniejsze wiersze Brzechwy, czyli Brzechwa dzieciom. Wszystko to dla Was. Zapraszam Was serdecznie. Zasubskrybujcie kanał, bo okazuje się, że abym mogła transmitować dla Was na żywo, potrzebuję tysiąca subskrybentów. Na YouTube Pompon, czyli mój kanał Żłobek jest OK, ma już około tysiąca dwudziestu dwóch subskrybentów, więc liczę na Was bardzo, bo może uda się ten cykl po prostu tutaj utrzymać, jak już całe to wariactwo, z powodu którego tu jesteśmy, minie, to postaram się przynajmniej raz w tygodniu wrzucać kolejną bajkę dla Waszych maluchów. No chyba że Was tu po prostu nie będzie. Na wszelki wypadek zostawcie po sobie jakiś ślad, żebym wiedziała, że to wszystko ma sens i że mm, będziemy się tutaj razem spotykać. A póki co życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się. Pa!